Hejka! Mam na imię Paulina i witam Was w pierwszym filmiku na moim kanale. Mam nadzieję, że mój kanał Wam się spodoba, polajkujecie ten filmik, skomentujecie oraz zasubskrybujecie. Okej, więc bez zbędnego przedłużania myślę, że możemy zacząć. Na początku powiem Wam, e, jakie filmiki będę nagrywała. Myślę, że pojawią się tutaj vlogi, challenge, haule, filmiki o moich zwierzakach, o moich kolekcjach, których mam bardzo dużo, różne poje- poradniki, D I Y. Myślę, że również będą filmiki typu Q and A, co wolisz, ponieważ takie filmiki bardzo lubię, e, oglądać i myślę, że polubię również nagrywać. I więc mam bardzo wielką prośbę do Was, abyście pisali w komentarzach, e, jakieś pytanka do filmiku Q and A, ponieważ no chcę, żebyście się coś więcej do, o mnie dowiedzieli i mam nadzieję, że chociaż troszeczkę tych pytanek będzie. Chciałabym też, aby na moim kana-, kanale pojawiły się filmiki, które Wy chcecie oglądać i jeśli macie jakiś pomysł na filmik, to piszcie go w komentarzu. Ja zawsze na te komentarze patrzę, odpisuję, e, a więc mam nadzieję, że, mm, e, że napiszecie jakiś fajny pomysł na filmik. Oczywiście wszystkich Waszych, e, próśb nie spełnię, dlatego, bo czasami to jest niewykonalne, ale myślę, że większość z nich na pewno się pojawi na moim kanale. Miałam w planach, aby również na moim kanale pojawiły się właśnie te filmiki, w których ja włożyłam coś od siebie i tych filmików na YouTubie nie ma, przynajmniej na polskim YouTubie. I myślę, że będą dosyć ciekawe, ponieważ mam już kilka pomysłów swoich, własnych, e, na takie filmiki, ale to się dowiecie w swoim czasie, nic na razie nie będę zdradzała, ale myślę, że naprawdę są ciekawe i warte obejrzenia. Postaram się również, aby filmiki pojawiły się co tydzień bądź co dwa tygodnie. No ewentualnie właśnie jak będę miała więcej czasu, no to częściej. Ale o wszystkim będziecie poinformowani na moim Snapchacie, który macie w opisie. Wszystkie moje social media macie w opisie, więc tam możecie wpaść. No dobrze, i chyba jako na pierwszy filmik to już jest koniec. Mam nadzieję, że wszystko Wam powiedziałam, o wszystkim Was poinformowałam. Jeżeli nie, to, to macie komentarze i tam możecie wszystko, co tam chcecie pisać. No i myślę, że to na tyle. I do zobaczenia w kolejnym filmiku, który myślę, że się pojawi niebawem. To cześć!